Hans Christian Andersen, Polny Kwiatek. Posłuchajcie bajeczki. Niedaleko od Gościńca za zieloną łączką stał drewniany dworek wiejski pośród dużego ogrodu, otoczonego zielonymi sztachetami. Dworek wyglądał bardzo ładnie wśród zieleni. Na ogrodzonych grządkach kwitły najpiękniejsze kwiaty, a na łączce nad rowem między najbujniejszą ciemnozieloną trawą zakwitł polny kwiatek, o złocistym środku i śnieżnobiałych płatkach gwiaździstej korony. Ciepłe, ożywcze słońce zlewało nań promienie również szczodre, jak na kwiaty ogrodowe, więc skromna roślinka nie czuła się bynajmniej pokrzywdzona. Nie myślała też o tym, że jej nikt nie widzi w trawie nad rowem, że jest nędznym kwiatkiem, pogardzonym od ludzi. Nie. Polny kwiatek był zadowolony ze swojego losu. Odwracał ku słońcu złocistą główkę, patrzył na nie z miłością, z wielką rozkoszą pił światło i ciepło, i słuchał śpiewu skowronka wysoko unoszącego się pod obłokami. Szczęśliwym był kwiatek polny. Tak jasno, uroczyście i pięknie dookoła. Chyba to święto wielkie, myślał sobie. A tymczasem był to zwykły poniedziałek i wiejskie dzieci uczyły się w szkółce, głośno powtarzając za nauczycielem wyrazy i całe zdania. I polny kwiatek uczył się prawd wielkich o Bogu i jego dobroci od słońca, od błękitu powietrza, od trawy zielonej, od wszystkiego, co otaczało go dokoła. I wdzięczny był małemu skowronkowi. Że to wszystko tak pięknie wyśpiewał tam w górze, co on czuł tylko niejasno w milczeniu. Spojrzał na ptaszka z nieśmiałym podziwem i ogromną miłością. On tam buja wysoko, swobodny, rozgłośny, umie wyrazić, co czuje. W sercu Polnego Kwiatka nie było zazdrości, tylko wielka cześć dla skowronka. Bóg jest dobry dla wszystkich, myślał sobie. Pozwala mi widzieć te cuda i słyszeć pieśń niebiańskiego ptaka. Słońce ogrzewa mnie i poje światłem, wiatr pieści i całuje. Jakież to hojne dary! W ogródku za sztachetami było wiele kwiatów pięknych, wspaniałych i dumnych, a te pyszniły się najbardziej, które najmniej miały zapachu. Piwonie nadymały się jak mogły i stroszyły jaskrawe płatki swoich koron aby się wydać większymi niż róże. Nie od wielkości jednak zależy wartość rośliny. Różnobarne tulipany stały wysokie, sztywne i wyprostowane, połyskując wyniośle złotym i purpurą. Rozumie się, iż w stronę łąki żaden z nich nie raczył spojrzeć, a polnym kwiatkiem pogardzały z duszy, ale on patrzał na nie z podziwem, z zachwytem. Jakież one piękne, myślał sobie znowu, to dla nich pewno śpiewa tam w górze skowronek. Ach, pewno dla nich zmierza się teraz ku ziemi, chcę zobaczyć się z bliska. Jak to dobrze, że wyrosłem niedaleko i mogę im się przyjrzeć, a dzięki im zobaczyć miłego skowronka. O, Bóg jest dobry. Wtem kwit, kwit i maleńki szary ptaszek usiadł na łące na zielonej trawie tuż obok polnego kwiatka to była za radość? Kwiatek prawie stracił przytomność. A skowronek skakał po trawie dokoła i szczebiotał. Jak to ślicznie, jak miękko, jak zielono. A to co za kwiatuszek ze złotym serduszkiem w srebrzystej sukni? Podobasz mi się, kwiatku, bardzo jesteś ładny. Niepodobna wypowiedź, jak szczęśliwym był wtedy kwiatek. ptaszek go dotknął swoim dzióbkiem, zaśpiewał mu coś słodko, zaświergotał. I znów uleciał w błękitne niebiosa. Upłynęło zapewne z pół godziny, zanim kwiatek ochłonął wreszcie ze wzruszenia i nieśmiało spojrzał na kwiaty w ogrodzie. One przecież musiały widzieć jego szczęście. Co mówią na to? Czy cieszą się z nim razem? Lecz tulipany stały sztywne i wyprostowane, dumne jak pierwej, a piwonie pogardliwie odwróciły się w stronę przeciwną. Całe szczęście, że nie mogły nic powiedzieć. Byłby się biedny kwiatek nasłuchał rzeczy nieprzyjemnych. Tymczasem spostrzegł tylko, iż są w złym humorze i było to dla niego przykre. Na ścieżce w ogródku ukazała się dziewczynka. Miała w ręku nóż ostry i ścinała nim dumne tulipany. Jeden po drugim, składając je następnie do fartuszka. Polny kwiatek, Aż zbladł z przerażenia. To okropne! szepnął sobie w głębi duszy. Otóż i po nich takie piękne kwiaty. Co za szczęście, że ja nie rosnę w ogrodzie, że jestem mały i ukryty w trawie. Dziewczynka z tulpanami zniknęła od dawna, a on jeszcze zapomnieć nie mógł o ich smutnym losie. A zarazem był wdzięczny Bogu, że go nie uczynił wielkim i wspaniałym. Na koniec, gdy słońce zaszło, stulił białe płatki i zasnął cicho, marząc aż do świtu o skowronku słońcu błękiciej piękności świata. Nazajutrz obudził się kwiatek szczęśliwy i, prost, i wyprostował swoje białe płatki. Kompał je w świetle, w czystym i ciepłym powietrzu. Wtem usłyszał głos znany, śliczny głos skowronka, lecz czemu dzisiaj smutny? I skąd płynie? Nie z góry, nie ma w obłokach wdzięcznego śpiewaka, w ciasnej klatce zamknięty, wyjść w otwartym oknie i śpiewa, płacze głosem. Śpiewał w swobodzie, o dniach szczęścia, kiedy unosił się w górę wolny, wesoły i patrzył na pola młodym zbożem okryte. Śpiewa o kwiecistych łąkach i złotych niwach, które wiatr łysze o pięknym, pięknym świecie. O, nic dziwnego, że smutno było skowronkowi. On na to już z wysokości patrzeć nie może. Słysząc to, kwiatek posmutniał zupełnie. Zapomniał o słoneczku, o błękitnym niebie, miłym wietrzyku i trawce zielonej. O niczym myśleć nie mógł, tylko o skowronku. Biedny, o biedny ptaszek! I jak mu dopomóc? Jak mu usłodzić dole? Nic. Nic nie mógł wymyślić kwiatek polny i było mu tak smutno, jak więźniowi w klatce. Tymczasem wyszło z ogrodu dwóch chłopców, z których jeden miał w ręku duży nóż błyszczący, podobny do tego, którym dziewczynka wczoraj ścięła tulipany. Zatrzymali się niedaleko rowu i zaczęli rozmawiać. Tutaj jest bardzo piękny kawałek murawy dla skowronka. Rzekł jeden i pochylił się, aby wyciąć nożem czworokątny zielony kobierczyk. Polny kwiatek stał zdziwiony po środku tego kwadratu. Y, wyrwij ten kwiatek, odezwał się drugi. Zadrżał kwiatek. Ma umrzeć. On żyć teraz pragnie, żeby razem z murawą dostać się do klatki uwięzionego ptaszka. Nie trzeba, odparł pierwszy, bardzo tu z nim ładnie, niechaj sobie zostanie. I został kwiatek polny wśród zielonej trawy, którą wysiano w klatkę niewolnika. Biedny ptaszek uskarżał się ciągle na krzywdę. Wołał, aby mu zwrócono swobodę, bił skrzydełkami o żelazny pręt ozdobnej klatki. Kwiatek patrzył na to, lecz mówić nie mógł. Nie umiał pocieszać przyjaciela. Tak pół dnia upłynęło. Wody tutaj nie ma, zaczął się skarżyć ptaszek ani kropli wody. Wszyscy sobie poszli i nie zostawili mi nawet czystej wody na ochłodę. W gardle mi zaschło, czuję ogień w piersi, brak mi powietrza, oddychać nie mogę, duszno, umieram. O jak smutno rzekł na ciepłe i jasne słońce, świeżą trawkę i cały świat ten piękny i szczęśliwy, który Bóg stworzył. Niedobrzy są ludzie. Usiadł na spodzie klatki, na murawie, aby ochłodzić trochę rozpalone ciało na świeżej, wilgotnej trawce. Wtem spostrzegł polny kwiatek. Uśmiechnął się do niego i gorącym dzióbkiem dotknął srebrzystych i chłodnych płateczków. I ty uschniesz w niewoli, biedaku, rzekł smutnie. Ciebie i ten mały kawałek murawy dano mi za świat odebrany. Ale czyż mi zastąpisz, ty kwiateczku, mały wszystkie łąki pachnące? Patrząc na Ciebie, widzę tylko coraz lepiej, jak wiele miałem, jak wiele straciłem. Ach, żebym mogła pocieszyć choć słówkiem, myślał kwiat polny. Ale nie, nie mógł nawet poruszyć żadnym płatkiem swej korony. Tylko zapachem silniejszym niż zwykle wyrażał najserdeczniejsze współczucia. Zauważył to ptaszek i chociaż dręczony pragnieniem, skubał zieloną trawkę i łamał wilgotne zdziebełka, nie dotknął kwiatka. Wieczór się zbliżył, ale nikt nie przyszedł, nikt nie podał kropli wody skowronkowi. To też osłabł zupełnie. Skrzydełka jego dr dr drgnęły kilka razy. Wyprostował sztywne nóżki, jeszcze ostatni raz chciał się odezwać, lecz w gardziołka wybiegło tylko kilka słabych i smutnych dźwięków. Potem zamknął oczki, główka opadła na miękką murawę, a serce bić przestało. Ptaszek nie żył. Kwiatek polny pochylił nad nim złotą główkę. Nie stolił białych płatków jak wczoraj wieczorem, lecz je zawiesił bezbładnie, żałośnie ku ziemi. Na drugi dzień dopiero wbiegli do pokoju chłopca, zobaczywszy nieżywego ptaszka, głośno płakać zaczęli. Potem wyprawili mu pogrzeb wspaniały. W pięknym, czerwonym pudełku złożyli go w ziemi w ogrodzie i grób ozdobili pięknymi kwiatami. Za życia zapomniano o nim, cierpieć musiał głód i nędzę. Lecz po śmierci oddawano mu hołdy królewskie. A mogiłę jego oblewano łzami. Kwiatek polny wraz z kawałkiem porzukłej murawy wyrzucono na drogę, nikt nie pomyślał o nim, nie pamiętał, nie troszczył się o tego, który przez całe życie kochał boskiego śpiewaka, a w godzinę śmierci osładzał mu ostatnie chwile. Dzisiaj wykonamy stokrotkowy bukiet. Potrzebujemy biały i kolorowy papier, zieloną bibułę, ołówek, klej i nożyczki. Zaczynamy.